Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja nasza Pani i Królowa z Góry Karmel. Witajcie, umiłowane dzieci Boże. Nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata. Dzisiejszy śpiew przed Ewangelią wprowadza nas, nas już w Wielki Post. Chlubić się w krzyżu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tego chlubienia się w krzyżu Jezusa uczymy się tak naprawdę całe życie, a Słowo Boże nam podpowiada, co to znaczy chlubić się w krzyżu Jezusa, co znaczy koncentrować się na krzyżu Jezusa i nieść swój własny krzyż, idąc tą małą drogą do nieba. Zawołajmy zatem słowami świętej Tereski. Przyjdź miłości tchnienie, wlej w duszę płomienie, Twej mocy promienie niechaj strawią mnie. Ogniu niepojęty w płonące odmęty, niech mi da Twój święty żar zatopić się. Kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Tak powiedział Jezus, kiedy wziął dziecko, postawił je przed uczniami i objął je ramionami. Ta piękna postawa, gdzie Jezus nam przypomina o drodze Bożego Dziecięctwa, a czyni to właśnie wtedy Jezus, kiedy można powiedzieć, że przyłapał uczniów, jak w drodze posprzeczali się między sobą. Nawet się nie chcieli przyznać do tego, bo jak Jezus się pytał, o czym rozprawialiście w drodze, to im było głupio odpowiedzieć, że się posprzeczali. Ale Jezus wiedział przecież, że pokłócili się, kto z nich jest największy. Więc co Jezus czyni? Bierze dziecko, stawia przed nimi dziecko i mówi, kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje. Ale o co tutaj chodzi? O przyjęcie dziecka, Adopcję dziecka? Tu chodzi o tak naprawdę adopcję dziecka, ale Bożego dziecka we mnie, żebym ja był dzieckiem Bożym i przyjął to dziecko, przyjął postawę dziecka Bożego, przyjął dar Bożego dziecięctwa. Kto jedno z tych dzieci przyjmuje, kto przyjmuje postawę dziecka, tak by Jezus mógł powiedzieć, kto przyjmuje postawę dziecka, ta postawa dziecka jest tak naprawdę antidotum na wszelkie przejawy ludzkiej pychy, na to, co siedzi w człowieku, gdzie człowiek chciałby pokazywać, że jest kimś, że coś oznacza. I jeszcze w dodatku kłócić się z innymi, kto jest lepszy, kto jest mądrzejszy, kto wie więcej, kto czyni więcej. Zobaczcie, że to słowo, ono też nas podprowadza już pod Wielki Post. To nie jest przypadek, że akurat wtorek siódmego tygodnia zwykłego, a jutro już wchodzimy w Wielki Post w Środę Popielcową. I teraz słysząc takie słowa, to tak naprawdę jest dla nas podpowiedź, jak przeżyć Wielki Post, jak przeżywać swoje życie. Czyli będziesz przeżywał dobrze Wielki Post, kiedy przyjmiesz postawę dziecka, kiedy będziesz Bożym dzieckiem, to znaczy będziesz przyjmował wtedy Jezusa, bo kto przyjmuje to dziecko, postawę tego dziecka, to przyjmuje Jezusa, żyje Jezusem, upodabnia się do Jezusa. Ten czas Wielkiego Postu jest czasem tej wielkiej koncentracji na Jezusie, czyli na pokorze Jezusa. I ta pokora Jezusa, to rozważanie pokory Jezusa jest tak bardzo nam potrzebne, jako to lekarstwo na wszelkie nasze ludzkie niedomagania, ułomności, egoizmy, pychy, a nawet na głupotę ludzką. Pokora Jezusa Chrystusa tak bardzo jest nam potrzebna i niewątpliwie Wielki Post uczy nas pokory Jezusa, bo, bo widzimy Jezusa pokornego, uniżonego, Jezusa, który bierze krzyż na siebie, który umiera na tym drzewie krzyża. To jest ogromna pokora, zobaczcie. Sam Jezus przyjmuje postawę dziecka. Sam Jezus przyjmuje postawę dziecka, bo jest Synem Bożym, prawda? Jest Synem Boga Ojca. On przyjmuje postawę dziecka i On nas tego uczy. A przyjąć postawę dziecka jest tylko wtedy możliwe, kiedy człowiek rzeczywiście stawia Jezusa w centrum. To, co On dla nas uczynił, to, co, o czym mówiliśmy już wczoraj, żeby tak przeżywać Wielki Post jako wielkie działanie Boga. Nie, że ja, tylko ta relacja z Bogiem, prawda? Ta relacja, moc tej relacji, modlitwy będzie pokonywało wszelkie zło. Skupianie się na Jezusie, który pokonał grzech, śmierć szatana, sprawi to, że człowiek stanie się uwalniany od wszelkiego zła. Mamy dzisiaj też piękne wskazania, wskazówki z mądrości Syracha. I zaczyna się słowami dziecko. Właśnie to jest takie potwierdzenie dla nas, tak jak Jezus pokazuje to dziecko i to jest koniec dzisiejszej Ewangelii, to tak dzisiaj mamy początek tej liturgii słowa dziecko. To już zwróćmy na to uwagę, bo wszystkie słowa są ważne zawsze, pamiętajmy, przy każdym czytaniu. Dziecko, czyli ta mądrość Syracha nam, mądrość samego Pana Boga nam podpowiada, jak my mamy żyć, przeżywać teraz Wielki Post, właśnie jako dzieci. Dziecko, jeśli masz zamiar służyć Panu, przygotuj swą duszę na doświadczenia. Zachowaj spokój serca i bądź cierpliwy, a nie trać równowagi w czasie utrapienia. Przylgnij do Niego i nie odstępuj, abyś był wywyższony w Twoim dniu ostatnim. Tak, przylgnij do Niego, czyli w Wielkim Poście przylgnij jako dziecko do Jezusa. Nie odstępuj od tego Jezusa, abyś był wywyższony dopiero w dniu ostatnim, czyli żebyś to przylgnięcie prowadziło cię ciągle w dolinę pokory, uniżania się poprzez, a jak będziesz się uniżał, jak będziesz człowiekiem pokornym, kiedy będziesz, kiedy będziesz przyjmował te wszelkie doświadczenia i nie będziesz tracił równowagi w tych utrapieniach. Kiedy przyjmiesz wszystko, co na ciebie przyjdzie, w zmiennych losach poniżenia będziesz wytrzymały, mądrość Syracha tak mówi.
Tak. Piękne podpowiedzi, które mamy na czas Wielkiego Postu. Następne podpowiedzi. Bądź mu wierny, a on zajmie się tobą. Prostuj swe drogi i jemu zaufaj. Czyli Jezusowi bądź wierny, kiedy przylgniesz do Jezusa i kiedy się uczysz w tych różnych doświadczeniach tej doliny pokory, byś był wywyższony kiedyś w chwale. Będąc wierny Jezusowi, pamiętaj, że On się zajmie tobą, wszystkimi twoimi sprawami, tylko ty zajmij się Jezusem w Wielkim Poście. Nie zajmuj się sobą, nie zajmuj się i nie skupiaj na postanowieniach, na walkach, które toczysz, ale to jest, to będzie. Tylko żeby to nie przysłoniło nam Jezusa, cierpiącego Jezusa. Prostuj swe drogi w tym Wielkim Poście i Jemu zaufaj. Czas Wielkiego Postu też jest czasem prostowania dróg, tak jak Adwent, czyli prostować drogę, mała, prosta droga do nieba. I dalej, oczekujcie Jego zmiłowania, nie zbaczajcie z drogi, abyście nie upadli. Zawierzcie Mu, a nie przepadnie wasza zapłata. Spodziewajcie się dobra, wiecznego wesela i zmiłowania. To jest, kochani, dla nas Wielki Post. Zachęcam, żeby sobie wrócić do tego tekstu, jeszcze raz przeczytać, nawet jeszcze w Środę Popielcową i tak zapragnąć, żeby ta droga Wielkiego, Wielkiego Postu była taką drogą na całe nasze życie, drogą ciągłego nawracania się, drogą rzeczywiście zawierzenia Panu Bogu, bo śpiewamy w refrenie psalmu: zaufaj Panu, On sam będzie działał. <laughs> Zaufaj Panu Bogu, bo On w tym Wielkim Poście będzie działał. Pytanie, czy Jemu ufasz? Czy stawiasz Jezusa w centrum jako dziecko i, i On jest najważniejszy? Nie ty siebie stawiaj w centrum. Jezus jest najważniejszy, nie my. Bo ta tendencja jest oczywiście ciągle wśród nas, żeby się sprzeczać, kto jest z nas lepszy, ważniejszy i tak dalej. Nie, to Jezus jest najważniejszy. A my ciągle mamy zajmować pozycję ostatnią, bo ona jest najlepsza. Właśnie powinniśmy się nawet o tę ostatnią pozycję spierać, że chcę być ostatni.
I słowa świętej Tereski. Dzieci nie pracują, by zdobyć sobie stanowisko, a jeżeli są grzeczne, to dla rozradowania rodziców. Również nie trzeba pracować po to, by zostać świętym, ale aby sprawić radość Panu Bogu. Hmm. I niech taki będzie Wielki Post, słuchajcie. Bo możemy tak bardzo skupiać się na tej pracy, by zostać świętym, zapominawszy o tym, żeby być Jego dziećmi. A dzieci tak naprawdę mają sprawiać radość Panu Bogu. Sprawiaj radość Panu Bogu w tym Wielkim Poście. Chociaż to tak może brzmi absurdalnie, ale Wielki Post nie jest czasem żałoby ni wielkiego smutku. To jest czas naszej refleksji, zadumy, ale tak naprawdę w tym wszystkim, jako Boże dzieci, przyjmując tą postawę dziecka, czyli pragnąc być tym dzieckiem pokornym, kontemplując Jezusa, Jego pokorę, my naprawdę będziemy sprawiać radość Panu Bogu. Właśnie takim postępowaniem. Sprawiajmy radość Bogu w tym Wielkim Poście, a On naprawdę ten post wtedy będzie wielkim działaniem Boga, bo zaufaj Panu, On sam w tym wielkim, wielkim czasie będzie działał. Święta Tereso, Dzieciątka Jezus z Najświętszego Oblicza, módl się za nami. I wołamy jej słowami: o Słowo Boże, Ty jesteś tym orłem godnym uwielbienia, którego miłuję i który mnie pociąga. Tyś skierował swój lot na ziemię wygnania. Chciałeś cierpieć i umrzeć, aby pociągnąć duszę aż na łono wiecznego ognia Trójcy Przenajświętszej. Wieczny Orle, Ty chcesz karmić mnie Twą boską substancją, mnie biedną istotkę, która zamieniłaby się w nicość, gdyby Twój boski wzrok nieustannie nie darzył jej życiem. O Jezu, pozwól mi powiedzieć Ci w nadmiarze wdzięczności, żeś nas umiłował do szaleństwa. Jakże wobec tego szaleństwa moje serce nie miałoby się wyrywać ku Tobie, jakże ufność moja może mieć granice. O ja wiem, że święci stawali się dla Ciebie również szaleńcami, a będąc orłami dokonywali wielkich czynów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. I tak jak zapowiadałem wczoraj, zapraszam Was na codzienne rozważania czterdzieści dni na pustyni z Ojcem.
Oczywiście z naszym Bogiem Ojcem, Tatusiem wspaniałym. Każdego dnia już o godzinie szóstej rano będzie pojawiał się kolejne rozważanie na każdy dzień. W dni powszednie będziemy słuchać tych rozważań, takich krótkich, taka refleksja, żeby nam przyświecała tego dnia wyjściu na pustynię i odkrywaniu miłości Boga Ojca właśnie jako dzieci. Odkrywać Boga takim, jakim jest. A w niedzielę zapraszam na modlitwę uwielbienia. To taki mały przerywnik w Wielkim Poście, bo niedziela, jak mówiłem, nie wlicza się w dni Wielkiego Postu, więc jak będziemy mieć czterdzieści dni pustyni, to jeszcze dodatkowo będą te dni uwielbienia na pustyni Boga Ojca, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Króluj nam, Chryste.